Cześć siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony czuga i witam was w kolejnym customowym odcinku na moim kanale. Trzymam w ręku pada. Pada od PlayStation pięć, jeżeli śledziliście ostatnie odcinki, to wiecie, że ten złoty pad po prostu nie wyszedł. Z daleka może wygląda całkiem względnie, ale po pierwsze lepi się, ten złoty kolor z niego schodzi, no i zbytnio do grania się po prostu nie nadaje. Postanowiłem, że zmienię jego motyw i po raz pierwszy będę robił coś takiego, że no nie wiem, zedrę to z niego, zeszlifuję i nałożę całkowicie nowy motyw, no i zobaczymy, czy w ogóle to się uda. A będę to wszystko robił techniką hydrografiki, czyli będę zanurzał tego pada w wodzie, tylko tym razem będę przygotowywał własną grafikę, zaprojektuję w Photoshopie, wydrukuję na specjalnej folii, pokryję specjalnymi preparatami i wtedy własny motyw narzucę na tego oto właśnie pada. A motyw przewodni tego pada to będzie God of War. Cały czas jak go dotykam, to non-stop się lepi. Nic tutaj jakby, nie wiem, nie wyschło, nie nadaje się do niczego. No to muszę powtórzyć proces, czyli rozebrać go na części pierwsze i nie wiem, czy rozpuszczalnikiem uda mi się trochę zedrzeć tą farbę i później zeszlifować, czy od razu zacznę go szlifować. Zobaczymy, co uda się zrobić po rozebraniu całości. Powiem Wam, że rozkręcanie padów idzie mi coraz szybciej. No, można powiedzieć, jestem półprofesjonalistą w rozkręcaniu takich rzeczy. Zaraz coś zepsuję. Wszystkie części <laughs> mam już tutaj rozłożone. Najważniejsze dla mnie było to i to, co będę szlifował, bo nie będę tego traktował rozpuszczalnikiem, bo jeszcze plastik może się poddać. No i tutaj ten panel dotykowy, tylko okleję go z tej strony, żeby było bezpiecznie. No i powiem Wam, że też nie wiem, kiedyś robiłem już własny nadruk, który hydrografiką, który nie wyszedł i musiałem improwizować, więc w tym momencie też może być coś podobnego, że ten nadruk mi nie wyjdzie, mam trochę inną drukarkę do tego wszystkiego, ale no cóż, trzeba spróbować, ewentualnie zmienimy trochę technikę i trochę zrobimy go inaczej, ale zobaczmy, czy w ogóle wyjdzie. Wiecie co, mimo tego, że ten złoty kolor ledwo co się niby trzymał pada, to naprawdę bardzo ciężko było go wyszlifować. E, tutaj troszeczkę może gorzej mi poszło, ale tu udało się całkiem spoko. Tu złoty zostawiłem po środku, no bo jednak i tak go nie będzie widać. Ja pomaluję to podkładem teraz, żeby powoli sobie schło i będziemy szykowali projekt God of War na PlayStation pięć. W sensie na pada PlayStation pięć. Teraz możecie zobaczyć etap projektowania. Jako ciekawostka, o której mogliście nie wiedzieć, to God of War jest grą, która od jakiegoś czasu podbija konsolę PlayStation, a już niedługo wychodzi najnowsza część. Od niedawna także podbija pecety ze wsparciem NVIDIA w postaci D L S S i NVIDIA Reflex. A partnerem dzisiejszego odcinka jest platforma NVIDIA Studio. Została ona stworzona dla ludzi takich jak ja, którzy korzystają ze sprzętu i aplikacji kreatywnych codziennie.
Korzystanie z tego sprzętu i oprogramowania sprawia, że praca jest stabilna, płynna i szybsza dzięki akceleracji pracy na G P U. A platforma składa się z trzech elementów. Certyfikowany sprzęt R T X Studio, taki jak mój Asus ZenBook Pro Duo, wsparcie dla aplikacji kreatywnych. Nvidia pracuje z twórcami oprogramowania, żeby optymalizować procesy, przyspieszać pracę. I także udostępnia deweloperom pakiety programistyczne S D K, aby mogli zaimplementować u siebie akcelerację na G P U. Sterowniki Studio, zapewniające stabilność i płynność pracy w aplikacjach, aktualizowane co miesiąc w bezpiecznym środowisku, aby nic się nie wykrzaczyło po aktualizacji sterownika. Na moim drugim kanale wrzuciłem obszerny materiał na temat NVIDIA Studio, gdzie poruszyłem różne dziedziny kreatywne z wykorzystaniem NVIDIA Studio i przetestowałem ją w kilku programach, które sam używam. No dobra, projekty są przygotowane, w takim razie teraz będę próbował to wszystko wydrukować na specjalnej folii, przygotować, widzieliście przód, jest również tył. Teraz najważniejsze, aby to zrealizować. Drugi etap za nami, projekt to był pierwszy, drugi to druk. Wszystko wygląda całkiem względnie, wydaje mi się, że jak wszystko się uda, to powinno to ładnie połączyć się z padem. Teraz wszystko muszę pokryć takim specjalnym pierwszym aktywatorem, czy aktiwer, czy jakoś tak to się nazywa, żeby była taka warstwa, która później zostanie już pokryta aktywatorem, gdy wrzucę to na wodę. No ale to już zobaczycie w kolejnych etapach. Słuchajcie, teraz przechodzimy do najważniejszej części, czyli będziemy zanurzali tego pada w wodzie i zobaczymy, czy w ogóle to wszystko wyjdzie, czy ta farba, którą miałem w drukarce, się nadaje, czy będzie miało to jakiś sens. Taka maska nie powinna być przy robieniu takich rzeczy, ale swoją oddałem dla operatorki, żeby miała zdrowe płuca, a ja jakoś zaryzykuję. Yy, więc nie róbcie tego w domu. Dobra, ona powinna się teraz nam tutaj troszeczkę rozpuścić, yy, ta folia. Widziałem na filmie, że po prostu psikają i od razu to zanurzają. Pewnie trzeba było poczekać chwilę, bo to jest akurat nie z pistoletu malarskiego, a ze sprayu. No nic, zostaje nam jeszcze przód. No, trochę mu się głowa wykrzywiła, w sensie trochę mu się głowa rozciągnęła. Wygląda po prostu groźniejszy teraz, że tak powiem. Ale jest lepiej niż na, na tamtej części. Zostaje nam ta mała część. No niestety ryzykuję. Tu jest elektronika, zakleiłem ją dobrze taśmą izolacyjną, więc może później nie działać, ale kto nie ryzykuje, nie pije szampana.
No powiem Wam, że chyba to na razie wyszło najlepiej. Póki co, ale nie zapeszajmy jeszcze. Co prawda trochę może pod skosem, ale jakby to zależy, jak będzie się pada trzymać, czy trochę z lewej, trochę z prawej. No niestety, moi drodzy, wszystko spłynęło. Tutaj trzyma się akurat najlepiej, tamte pady, znaczy tamte części pada już przeczyściłem. A tutaj można zobaczyć, że no niestety rozpływa się ta farba, czyli najprawdopodobniej farba w drukarce nie nadaje się do nadruku na hydrografikę. No nic, trzeba wymyślić inny projekt i lecimy dalej. No dobra, czas zmienić technikę. Postanowiłem, że przygotuję pada w kolorach czarnym, białym i czerwonym. Dodatkowo przerobię Kratosa na grafikę wektorową, aby umieścić go na padzie. Kiedyś widziałem podobny motyw, więc tym razem spróbuję zrobić swój. Zobaczymy, jak to pójdzie. Czas się pogodzić z porażką. Drugi raz nie wyszło i to na tym samym customie, ale już widzieliście, że przerobiłem Kratosa. No to teraz pady pomaluję szybciutko na kolor czarny, one na spokojnie sobie wyschną. No i narzucimy właśnie Kratosa i kilka elementów związanych z God of War. No szkoda, że nie wyszło. No ale najprawdopodobniej pigment w mojej drukarce nie jest wodoodporny i nie nadaje się do tego. Kiedyś może jeszcze przetestujemy coś takiego. To żeby Wam jeszcze pokazać, to tak się zmieni koncepcja. Przód będzie wyglądał mniej więcej tak, a z tyłu będzie duży Kratos. Jak to wyjdzie? No to zobaczymy, do trzech razy sztuka. No dobra, pada przygotowałem. Czas odpalać aerograf i to wszystko pomalować. Ok, wszystko wyschło, pokryłem już satynowym finisherem, tak żeby nie było zbyt mocnego połysku, a był tylko taki delikatny i przyjemny w dotyku. Zostaje nam skręcanie i prezentacja.
You know I be on the way. Man on a mission, I'ma get it. You know I be on the way. Yeah, it's all hard, ain't no fear here.
Wydaje mi się, że chyba możemy zaliczyć ten custom do udanych. Tak jak mówiłem, do trzech razy sztuka i w taki oto sposób powstał customowy pad God of War. Hydrografiką niestety się nie udało, poćwiczę jeszcze, poczytam więcej, znajdę odpowiedni tusz i wtedy postaramy się zrobić coś nowego. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał i chcielibyście więcej customów padów, no to zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, walnijcie dzwonka, żeby nie pominąć kolejnych materiałów, łapka w górę mile widziana, a w komentarzach dajcie znać, w jakich motywach chcielibyście zobaczyć pady. Również zapraszam na mój drugi kanał, gdzie więcej dowiecie się o NVIDIA Studio. Dzięki bardzo, na razie, trzymajcie się, cześć!
I'm on the way.